Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich. Strasznie dziękuję za ilość wejść po ostatnim filmiku. Pozdrawiam Śląsk, pozdrawiam Małopolskę, wszystkie te um, tajemnicze regiony, które się wyświetlały w statystykach. Pozdrawiam Chrzanów. I żeby nie było nudno, dziś przytoczę Państwu przykład z cyklu Szewc bez butów chodzi, dotykający mnie samej, budzący moją głęboką frustrację, delikatnie ująwszy temat. No i z działki oczywiście, której nie znoszę, z którą jestem naprawdę na wojennej ścieżce od lat X, czyli procedura karna. Otóż <clears throat> toczące się od wielu, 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 wielu miesięcy postępowanie karne, dochodzenie kończy się dla mnie, no tak jak chyba większość spraw w tym kraju, czyli postanowieniem o umorzeniu z powodu takiego i takiego. Ale nie to jest najbardziej irytujące, denerwujące, yy, bulwersujące mnie samą. Mianowicie, postępowanie było prowadzone od samego początku przez yy, no, wskazaną do tego osobę, przez jednego pana, z którym to panem miałam kontakt na przestrzeni tych wielu miesięcy yy, telefoniczny, no trzy razy. Natychmiast zaraz po rozpoczęciu, kilka dni później i ostatnia rozmowa, która właściwie pokazała, pokazała obraz całej sytuacji i pozwoliła mi zrozumieć, dlaczego to się wszystko potoczyło tak, jak się potoczyło. W każdym bądź razie pan był trudny do w ogóle uchwycenia, jeśli chodzi o swoją obecność, bo albo miał L cztery, albo ja dzwoniąca niestety nie trafiałam na dzień jego służby, więc jakby rozmijaliśmy się, ale tego L cztery to jednak było u niego trochę. Więc któregoś dnia usłyszałam, że sprawa została przekazana komuś innemu. Zadzwoniłam do tego kogoś innego. Ten ktoś inny powiedział, że właściwie dopiero ja mu mówię, że on ma moją sprawę, ale że najlepiej byłoby, gdybym rozmawiała z tym, kto sprawę od początku prowadzi. No, całkiem logiczne rozumowanie. No bo właściwie on niewiele wie. <clears throat> W drugiej z rozmów z tym właściwym człowiekiem wskazałam mu konkretne fakty z prośbą o podjęcie konkretnych czynności. I mój błąd, mój wielki błąd polegał na tym, że jedyne co zrobiłam, to upewniłam się w tej rozmowie telefonicznej, czy aby na pewno pan sporządza notatkę służbową z rozmowy ze mną. No i on oczywiście potwierdził, że tak i że wszystko to, o czym rozmawialiśmy, wszystkie te czynności, które ja wskazuję, on wykona, on je zrealizuje. No więc, no, super. Jakim było zdziwieniem, moje zdziwienie w momencie, w którym latem otrzymałam pismo informujące mnie o tym, że postępowanie zostało umorzone z uwagi na to, tamto, siamto, bez jakiegokolwiek sensownego uzasadnienia, nie wiem, długiego wywodu, co zostało, co nie zostało przeprowadzone, może by tak wspomnieć o tym. Nie, no nie, no w ogóle zapomnijmy. I tak jak dostałam, tak jak otworzyłam ten list, tą korespondencję, tak wzięłam telefon i wykonałam kolejny raz połączenie do tejże instytucji z taką oto rozmową mniej więcej. Taka rozmowa się odbyła. Odbiera telefon, znaczy może nie, odbiera, łączą mnie z człowiekiem, który sprawę prowadził, łączą mnie z człowiekiem, który sprawę prowadził i e, ja go informuję, że chciałabym w kolejnym, że dostałam to i to pismo, że chciałabym w kolejnym dniu przyjść, zapoznać się z aktami. Zapadła cisza. Po jakiejś chwili, chwiluni, pan się odzywa i mówi, że muszę wysłać do niego pismo. Więc jakby konsternacja teraz z mojej strony i od razu pytam, jakie pismo? Na co pan powtarza, że ja muszę wysłać pismo. Na co ja pytam ponownie, jakie pismo i jak on sobie wyobraża to wysyłanie przeze mnie pisma, jeśli ja mam siedem dni na złożenie e, zażalenia na to, to jak teraz zacznę z nim prowadzić korespondencję, no to nie ma bata, tego terminu to ja nie dotrzymam, nie ma szans. Znowu chwila ciszy. Pan po chwili mówi, że on mi nie udostępni żadnych akt bez pisma.
Załapałam. Chodziło mu o wniosek, o sporządzenie, y, wniosek o y, udostępnienie akt, czyli o końcowe zaznajomienie się z materiałami i tak dalej. <clears throat> I pytam, czy o to mu chodzi? Na co on odpowiada, że tak. No więc odpowiadam, e, pytająco, czy no, nie jest przez przypadek tak, że mają gotowe formularze gdzieś u siebie na biurku i wystarczy, że ja przyjdę, podpiszę ten formularz, wskażę co potrzeba, sprawa załatwiona. Nie mają formularzy. No więc okej, więc mówię, no to wie pan, to na kolanie sporządzę i może to wystarczy. Pan odpowiedział, że do godziny oddzwoni. Jak Boga kocham, to była moja rozmowa przez telefon z tym człowiekiem. Tak ona brzmiała. Tak przebiegła. Bez komentarza. Człowiek rzeczywiście oddzwonił po niecałej godzinie i poinformował, że zaprasza mnie na kolejny dzień na końcowe zaznajomienie się z materiałami. Świetnie. W całej tej sytuacji, nie wiem czemu, byłam święcie przekonana, że ja następnego dnia spotkam tego człowieka, że on będzie ze mną rozmawiał, że no, yy, jeśli zadzwonił dopiero po godzinie, no to ja zakładam, że wykonał jakieś starania, żeby być w tym czasie, w którym ja tam będę i żeby móc, nie wiem, ze mną dwa zdania zamienić czy coś, nie wiem. O ja durna. Przychodzę następnego dnia. Okazuje się, że pana oczywiście nie ma. Nie miał w tym dniu służby. Rozmawia ze mną pani. Ja daję wniosek, składam wniosek o końcowe zaznajomienie się z materiałami dochodzenia. I pani wręcza mi <clears throat> teczuszkę. I ta teczuszka, proszę państwa, ma yy, siedemnaście albo osiemnaście stron miała. W każdym bądź razie jakiś taki, kurczę, cieniusieńkie coś, po prostu takie o, takie o. I ja jak to wzięłam w, w ręce po, tych, po tym wielomiesięcznym prowadzeniu sprawy, no możecie sobie Państwo wyobrazić, jakie było moje, no najsubtelniej jak mogę powiem, zirytowanie. I pani widząc, że krew mnie jasna zalała, pyta mnie, znaczy nawet nie pyta mnie, ona mówi, że no niestety ona żadnych informacji więcej oprócz tego, że mi to udostępnia, nie udzieli, no bo ona sprawy nie prowadziła i jakby nie wie, co się działo, co się nie działo. No jakby jest to logiczne.
Efekt był taki, że no, sporządziłam bardzo, bardzo wylewne zażalenie na to postanowienie. Jak się sprawa kończy, sk- skończy, nie wiem. Istota i sens tego, o czym mówię, jest taka, że oczywiście w tych aktach, które mi udostępniono, nie było notatki służbowej, o której zapewniał ten człowiek. Więc nawet tego nie zrobił. Eee, Pal licho, że nie przeprowadził tego, tamtego, siamtego, nie wykonał takich czy takich czynności, ale on nawet nie zarejestrował, nie odnotował tego, o co ja prosiłam w rozmowie telefonicznej. Morał jest taki, że proszę Państwa, jak się w swojej sprawie chcecie, em, jeśli chcecie w swoich sprawach, żeby działo się dobrze i żeby finał był choćby trochę po waszej myśli, angażujcie się w sposób naprawdę głęboki i nie zawierzajcie um, mundurom czy instytucjom, w których sprawy się dzieją, ponieważ jeśli sami czegoś nie zrobicie, nikt tego za was nie zrobi. Moim błędem było niezłożenie wniosku dowodowego w formie pisemnej. To był mój błąd, bo gdybym to zrobiła, nie ma bata, coś musieliby z tym zrobić, to by nie mogło zniknąć, tego nie mogłoby nie być. W związku z czym polecam Państwu takie, a nie inne działania. Pozdrawiam, dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.